Ta uwaga dotyczyła sieci ponadregionalnej pięciu województw Polski Wschodniej. Właściwie mogę powiedzieć, że to opóźnienie sięgało prawie dwóch lat. W dniu dzisiejszym mogę powiedzieć, że postęp jest nieprawdopodobny, natomiast dynamika jest jeszcze większa niż ten postęp. Przede wszystkim e, mamy notyfikację pomocy publicznej. Od listopada zeszłego roku e, województwa mogły rozpocząć przygotowanie zamówień publicznych. One są już w dniu dzisiejszym wszystkie poogłaszane w dniu, we wszystkich pięciu województwach. Proces inwestycyjny będzie mógł w związku z tym, mam nadzieję, rozpocząć się w przyszłym roku, w pierwszym kwartale, chyba że niektóre z tych województw podejmą to ryzyko już w najbliższym sezonie budowlanym, czyli jesienią. Bardzo ostrożnie analizujemy wszystkie harmonogramy i wszystkie zmiany, które teraz do tych harmonogramów są wprowadzone, bo moim zdaniem wypracowane modele do realizacji tych projektów w tych wszystkich pięciu województwach i związane z tym aktualizacja harmonogramów już w sposób wystarczający naciągnęły wszystkie możliwe terminy. Nie spodziewam się wielkich wniosków o płatność w bieżącym roku. Będą to wnioski na pewno związane z obsługą i zarządzaniem tym projektem. Na pewno wszystkie, całe, całe przygotowanie dokumentacji. Natomiast sam proces inwestycji, tak jak mówię, wkopanie łopaty, tak, wybudowanie pierwszych kilometrów, to to są środki, które będą wydatkowane w trzynastym, czternastym i w piętnastym roku, ponieważ wydłużyliśmy okres realizacji tych projektów do końca września piętnastego roku.